Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Haunted, to jest kolejny odcinek z C S G O i C S Counter-Strike Global Offensive. I dzisiaj gramy z supportem na wingmanie z randomami, bo nie mam... Bo nie mam znajomych, tak. Spróbujemy sobie rewolwerem. E, Wczoraj grałem w ogóle na live z Radkiem i e, Liarem. Graliśmy, ty, gra, graliśmy z rewolwerami i tak sobie ogarnąłem tą broń, no to taka, taka wiecie, no.
Rush.
Hello. Nie umiem nadal z niej strzelać, ale będzie ciekawie. Hiperkotletka. To jest Polak? Polak?
No English.
Wygląda. A.
No English.
Okej, okej.
Yeah, yeah, Russian.
Mm, okej. No dobra, no to lecimy. Where? Dobra, zabity. Oczywiście rewolwer, no... To jest dosyć e, trudna broń, ale no, będę się czasami skupił, ale co ja mam wam dzisiaj do powiedzenia? E, dzisiaj parę takich rzeczy, znowu wracamy do trybu z roku szkolnego, czyli znowu będzie, będą live'y piątek, sobota, niedziela oraz będą odcinki. Odcinki będą tak często, jak tylko będę pamiętał, żeby je nagrać. Czyli e, może się okazać, że będą dwa w tygodniu, a może się okazać, że będzie pięć w tygodniu. Ale to zależy od waszego, od waszych wyświetleń, bo to... Mówię, no, wszystko zależy od was. O, side. Ojej, zabił mnie, dobrze. A, był wcelowany w głowę. No, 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 no wiecie, no, no tak. No to średnio bym powiedział, tak średnio mi poszło. No dobra, no to lecimy. Eee, I co jeszcze bym chciał powiedzieć? To jest giveaway, więc jak chcecie, to wiecie, tam y, macie link do giveawaya normalnie, jakieś fajne można dostać nagrody, dwadzieścia albo trzydzieści złotych P S C. Co w tym, y, na tym giveawayu są dwa. Nie wiem, zależy. Jak będą, jak będzie dużo wyświetleń i ogółem będzie dużo fajnej aktywności, to będę wam częściej robił giveawaye. No i co? Yy, gramy sobie w C S a, no tutaj z randomem. Nie wiem, yy, zobaczymy, jak nam pójdzie, już to mówiłem, yy, za, już się zagmatwałem. Normalnie. Yy, koledzy dosyć... Ta, to jest z tego.
O! Uuuu. Uuu, ale dostałem po głowie od tego pana. No ładnie, ładnie, ładnie. Ja dawno w C S nie grałem, więc to jest moje wytłumaczenie. On ma RAM na swoim tym! On ma RAM na swoim tym! Eee, profilu. W sensie, który? Eee, pierwszy u nich. Ten on ma RAM na swoim profilu. Ja nie, nie umiem takiego czegoś robić niestety. Dobra. Okej. After head. cztery H P.
Nice.
No nie! Jak oni się ustawiają ładnie. Dobra, ja pójdę sobie teraz apartami, bo to jest... E... Bo to takie może być. A nie wiem, chyba się nauczę grać tekiem, wiecie? W sensie... Da się być dosyć ciekawą bronią, mam do niego... Tego... A dobra, kolega poszedł tamtędy. Dobra, szybko... Sprawdzanie, czy skrócili. Okej. No naprawdę jak... Przepraszam. Dobra, mogę się spodziewać, ale on jest... Yy... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Nie wiem, jak to nazwać. Tamtą miejscówkę. Mm, no dobra, zobaczymy jak giperkotletka. U. Ale o, jakie oni mają ustawienia, oni nas robią normalnie do zera. Znaczy do jednego. Come on, dobra, takie może być. Ja poproszę tutaj to, poproszę to.
Please, yes. Yes.
I zaraz zobaczymy. What?
Mm-hmm.
Ja nie rozumiem, co on powiedział do mnie.
Line.
One more! Dobra, jest! W końcu jest dwa do zera. Ale ja wiedziałem, że oni tam będą, tylko się dziwię, że tamten, yy, tamten nie zaczął do mnie wcześniej strzelać. W sensie, ten smoke im wiele namieszał, ale że oni nie zaczęli do mnie strzelać, bo ja byłem odwrócony plecami do któregoś z nich. Ja zrobiłem jego teammate'a i dopiero jak wskoczyłem, zaczął do mnie strzelać. Mógł mnie nie widzieć. No!
Minus dwadzieścia jeden. Mógł mnie nie zauważyć, ale było normalne, w sensie, w sensie smoke nie obejmował tak, żeby ja, żebym go zasłaniał. Nie wiem, gdzie on jest, bo on stał tutaj, o, a ja tutaj o byłem w... Mm, nice try.
Два.
Ale on był... On był tutaj jeden, tam był drugi, a ja byłem tutaj. Smoke nie zasłaniał mnie. Może on, może on patrzył bardziej na lewo, jak go, go zabiłem, to on się odwróci jak tego, akurat jak patrzyłem, no to to... Wtedy to by było możliwe, ale wiecie, takie... Mm, no niech będzie.
Два.
Where?
Библиотека, библиотека.
No! Nie usłyszałem, co on powiedział. Czy wy słyszeliście, co on powiedział? Nie, nie słyszałem, co on powiedział normalnie. Lib nie, Libiecie? Chyba Library. A, bo to jest Rusek. To wszystko już jasne, dobra, wiecie co? Spróbuję C C to też, nie wiem. Dawno nie grałem takimi brońmi. Larry one. Larry. No! Minus dwadzieścia jeden. Młody jest dobry ten, ale...
Два.
Ja nie umiem grać z C Z.
Шо
Dobra. Tak to nie może być. Na drugą rundę trzeba tutaj pograć sobie ostrożnie. Wiem, że, że rewolwer. Granie ostrożnie się wyklucza, ale okej. Nieczysto. Może się okazać, że oni poszli młodego.
Апарт. Апарт, апарт. На семьдесят три.
One or two?
Nice.
Nie wychodzę, znaczy ja sobie zmieniam tylko miejscówkę. On tylko aby nie podejdzie.
Go, go.
Nice.
Dobra, Wania normalnie tutaj po Galilu. Stali oni, nie wiem, ile młody im zabrał, ale on chyba był na dosyć low. Dobra, bardzo ładnie nam tutaj idzie, jest y, dziewiąta minuta nagrywania, po prostu świetnie mi idzie, z powrotem wracamy do nagrywek, ale ja to będę miał się cieszyć, że będę miał co montować. Jupi!
Nice.
Dobra.
Апарт.
Okej. O!
Mm.
O! Dobra. Nothing. Ale on mi zawalił. O kurde. Ładnie mi strzelił. Dobra, ładnie mi strzelił. Nice. Ale ładnie mi gość strzelił, widzieliście? Po prostu bang! Bang, bang! Wiecie, o co chodzi. Normalnie ja takie jep, jep, Haunted, już po tobie. No dobra, to lecimy. Normalnie tak o z gośćmi. Pueblo. Counter Strike. I got a bomb.
Oh, oh no.
Dobra, zabici normalnie.
Up.
Tak się dzieje, kiedy Hunteda dopuścicie do M-ki albo do innej broni, która tego. Która... Która jest cicha normalnie, czy coś, nie wiem, nie wiem. Ja próbowałem coś powiedzieć mądrego, ale nie wyszło. Jak zawsze.
Drop it.
Okej, a, w sensie...
Oh. Минус два. Минус три. Nice. Bomb. Nice.
I got it. Dobra, wracamy do formy!
Drop A V P, please.
Jupi! Czy coś.
Drop.
M four or you want A W P? Bądź coś takie. Okej. Nie, nie wiem, co on chciał powiedzieć, ale okej. Chyba chciał A W P.
I mean.
What?
I mean.
Sorry, but I'm blind.
Plant, plant, plant. Go.
Yeah, I know it.
Peace, peace, peace. Nice, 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 nice.
Dobra. Podchodzenie tutaj nie ma co skopować, znaczy nie ma co odskopowywać, tylko ze skopem podchodzimy, ładnie rozbrojone, zabite wszystko, tak o normalnie.
Nice, nice.
Eee, co oni napisali? A, no ruskie, towarz, towarzysz, norm... Dwie A W P się nigdy nie gra. Dlaczego? Bo to jest najgorsze, co można wybrać. Nigdy się nie gra dwie A W P. Czy nigdy, no. Nie powinno się grać przynajmniej.
Apart, apart.
No! E, one library, half H P. Tak, minus czterdzieści dwa. O, młody. No i nie, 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 nie wychyluj się tak niebezpiecznie, młody. Nie, on ma pięćdziesiąt H P, dasz sobie radę. Spokojnie, nie wychylaj się tak dangerous. Pięknie, widzicie? Wystarczyło się po prostu schować i strzelić. Tak o to, to chodzi w tej grze, dokładnie, bardzo dobrze, nam idzie normalnie. Dobra, normalnie taka pyko, balomany fik, M cztery tutaj. Wiecie, o co chodzi, jak nie wiadomo o co chodzi, to pieniądze chodzi, pamiętajcie. A mi chodzi o wyświetlenia! A wy nadal nie oglądacie, chociaż co ja się będę starał i tak tutaj na tym etapie już nikt nie ogląda. Urak! Nie widzieliście tego.
Apart, apart. Apart.
Okej.
Apart. Go, go. Apart, apart. Go, go. Nice, nice.
Dobra, chciałem go z noża, ale tak zobaczyłem, że młody umarł, to takie o nie, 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 nie. Wracamy się, żeby być bezpiecznym. Łowca nagród, największy przychód. Wymiatacz yy, zabójstwa w ramach klaczu. Okej, Sokolo, oko, no więc obrażeń. Dobra, spoko. Silver dwa, przepraszam, ja dostałem Silver dwa. <laughs> Po tak długiej grze. Dobra, trzeba było się nie bawić, tylko... <laughs> No dobra. W każdym razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, dzwonek, subskrypcję i tak i dalej. To całą formułkę nie chce mi się mówić, bo każdy to wie. Siemano, na razie, cześć, yo! Nie wiem co tam jeszcze. Do widzenia, bye bye.